Piotrek, do ciebie panie trenerze, czy, czy jakoś inaczej się zwracać już?
Znaczy na pewno nie panie trenerze. Na pana trenera trzeba sobie zasłużyć. <laughs> Ale nie, no tam zgadza się, nowe wyzwanie mnie czeka, wcale nie małe i, i sam jestem troszeczkę podekscytowany tym i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce.
Jakiś czas temu, jak rozmawialiśmy, to, to mówiłeś, że masz pewne wątpliwości. Czy to jest jednak to, co chcesz robić? W międzyczasie tańczyłeś w Tańcu z Gwiazdami, miałeś czas, żeby trochę po, poprzemyślać pewne sprawy i ostatecznie padło na to, że, że chcesz być trenerem. Nie obawiasz się tego, tego nowego wyzwania?
Nie, nie obawiam się, bo nie, na pewno zdaję sobie sprawę, że to będzie bardzo trudne, ale wziąłem, troszeczkę nabrałem dystansu do, do tego wszystkiego, co robiłem przez ostatnie dwadzieścia parę lat i, i stwierdziłem, że warto może tą wiedzę spróbować przekazać innym, bo nie powiedziane jest, że będę dobrym trenerem, czy, czy to będę potrafił, chociaż jakieś tam pierwsze prognostyki miałem już w tamtym roku z grupą młodzieżową. Yy, także chcę spróbować i jestem otwarty i gotowy do pracy ciężkiej dla mnie, ale takiej, żeby, żeby, żeby zawodnicy, którzy będą grali w zespole, mieli satysfakcję i przede wszystkim czuli, że są coraz lepsi i to będzie jakby mój główny cel jako trenera, żeby, żeby oni się czuli, że idą do przodu jako indywidualnie, ale jako i zespół.
Nie było jakiegoś pomysłu na Piotra Gruszkę w trochę innej sferze, ale cały czas przy siatkówce, bo, bo nie ukrywajmy, że ty się odnajdujesz w wielu dziedzinach przy siatkówce. Ambasador Mistrzostw Świata, tych, które mamy w tym roku, jakiś menadżer, jakaś twarz siatkówki. A akurat padło na trenerkę. Nie miałeś pomysłu, żeby też może w inny sposób trochę wykorzystać swoją popularność i, i to, że Piotrek Gruszka to cały czas jest dobra, uznana marka w świecie siatkówki i nie tylko?
To znaczy, czy ja miałem pomysł? Ja mogę mieć sam pomysł na to, ale oczywiście to, są, to jest pewne środowisko, które, które takich osób powinno gdzieś tam potrzebować, a jest różnie z tym, więc jakby sam wybieram swoje wyzwania, swoją ścieżkę. Także ja na pewno, nawet nie będąc jakby z, konkretnie związanym w jakimś sensie, czy przy różnych moich projektach z siatkówką, bardzo często o tej siatkówce mówię i działam jakby w cudzysłowie na własną rękę, więc y, robię to, co, to, co uważam, a, a jeżeli gdzieś tam są ludzie, którzy się obawiają mnie w tych rolach właśnie, które, o których mówimy, no to już jakby nie jest, nie jest mój świat, dlatego chcę, chcę siebie jakby kreować jako siebie, jako moją osobę, a nie, a niekoniecznie być w jakichś różnych strukturach, w których nie jestem mile widziany.
Powiedz mi, jak idzie rozwój marki Piotr Gruszka?
<laughs> Jest po, po pozytywny, pozytywny. Ja mam nadzieję, że, że to kiedyś teraz będę trenerem, będę mógł jakieś coś powoli wdrażać jakby w życie, także mam nadzieję, że grucha będzie widoczna.
Zawodnicy w Bielsku będą grali w koszulkach z gruchą na plecach albo, albo z przodu na koszulkach?
W tym, w tym sezonie na pewno nie. <laughs>
<laughs> Jaką masz wizję swojej pracy w Bielsku? Bo, bo ta wizja, wiadomo, musi się pokrywać z wizją działaczy. Dogadaliście się, więc ta wizja jest wspólna.
Jak tak, jeżeli możesz cokolwiek zdradzić, jak ona ma wyglądać? Mówisz, że chcesz stawiać też, może szkolić, wpływać na młodzież, ale na młodzieży samej oprzeć zespołu nie można.
Nie, nie, ja, znaczy zespół nie będzie się składał z samej młodzieży takiej bardzo młodej, która nie miała styczności z P L S-em. Cieszę się, że udało mi się pozyskać, w cudzysłowie pozyskać chłopaków, którzy już tą styczność z P L S-em mają, jedni troszkę dłużej, jedni troszkę mniej, także... Ale to są ludzie, którzy, którzy mogą coś naprawdę jeszcze, jeszcze pograć dobrze siatkówkę i coś więcej pokazać i, i mówię, no. Ja swoją wiedzę jakby w bardzo technicznych rzeczach, bo, bo na pewno będę chciał pracować na tym, żeby oni się dobrze czuli z sobą, a jeżeli oni się będą dobrze czuli z sobą, to będzie łatwiej pracowało i później jakby wspólny cel będzie o tyle łatwiejszy, że, że będziemy robić to wszyscy razem i nie będę stawiał na indywidualne osoby, bo, bo indywidualnie niestety w siatkówkę się nie gra, chociaż technicznie będę chciał bardzo każdemu pomóc, żeby, żeby może nie zmieniać ich przyzwyczajeń, ale na pewno poprawiać w kierunku takim, w którym mają problemy.
Jaki cel chciałbyś, albo jaki cel stawiasz przed sobą i, i przed zespołem? Chcesz robić krok po kroku postępy, czy zaczynamy, nie wiem, z grubej rury awans do playoffów na przykład?
Znaczy myślę, że <laughs> ten to ja sobie jeszcze spokojnie jasno określę, jak zobaczę całą grupę już na, na treningu i zobaczę, co się będzie działo, ale nie ukrywajmy, że, że po poprzednim zespołu roku, który, którym Bielsko grało, no to każdy, każdy wynik do przodu będzie krokiem w przód, także myślę, że nie, na pewno nie będzie mnie interesowało, żeby wygrać kilka meczy więcej niż to, co było w poprzednim sezonie, a myślę, że takim bardzo realnym celem może być, bo tak jak mówię, muszę zespół jeszcze zobaczyć i, i poznać ich troszeczkę. Yy, myślę, że ten, ten, ten play-off będzie takim bardzo realnym może i, i takim celem, który, którzy niektórzy mają mistrzostwo Polski, a dla nas będzie ten play-off takim celem, który, o który trzeba walczyć, bo na pewno nie przyjdę, nie powiem, żeby zająć jedno miejsce wyżej niż w ubiegłym roku, bo to by była bzdura.
Przez te, przez te kilkanaście lat swojej kariery współpracowałeś z wieloma trenerami, miałeś okazję ich poznać, podpatrywać. Jest ktoś, na kim szczególnie chciałbyś się wzorować, czy nie wzorujesz się na nikim, chcesz być Piotrem Gruszką i sam siebie, sam siebie kreować?
Nie, na pewno każdy, każdy ma swoją, swoją osobę i inaczej ma spostrzeżenia, bo oczywiście siatkówka jako siatkówka, tutaj wiele się nie można zmienić. Jest kwestia podejścia i budowania swojego zespołu i, i każdy ma swój zespół. Yy, każdego trenera tak samo jako zawodnik korzystałem, tak samo będę chciał teraz korzystać z wiedzy, którą mam od każdego. A, a to, że miałem ich dużo, to jest dla mnie atutem, ponieważ sporo różnych rzeczy i, i tych negatywnych też, ale tych pozytywnych na pewno więcej wykorzystywać, a, a negatywnych na pewno nie powtarzać błędów po kimś, bo, bo wiem jakby przy czym się czuliśmy dobrze jako grupa, przy czym nie, a tym bardziej, że byłem wielokrotnie kapitanem w zespołach czy reprezentacji, także też yy, wiem jak, jak reagował zespół.
Dobra.
Będę chciał to wszystko gdzieś tam w miarę
To na, to na koniec.
poskręcać.
Pytanie, od którego trochę, z którego odpowiedzią, na które z odpowiedzią trochę uciekałeś. Yy, zakończyłeś karierę oficjalnie, czy jeszcze jakaś <laughs> furtka jest?
Nie, no nie będę zawodnikiem, ale tak jak powiedziałem, że chciałbym to powiedzieć na pewno bardziej oficjalny i, i nie ma co ukrywać, jeżeli będę trenerem, to, to nagle nie, nie będę grał jako zawodnik w Bielsku-Białej, na pewno będę trenerem tylko także. Także oficjalnie na pewno kiedyś ja to powiem oficjalnie, tak zwane dziękuję, ale na razie jeszcze tego momentu nie ma.
Czyli cały czas y, pracujesz nad swoim ewentualnym meczem pożegnalnym, tak jak Artur Siódmiak.
Ja nie mówię, że tak jak Artur Siódmiak. Miałem swój pomysł, troszkę jednak plany się pozmieniały w tym roku no, na, na, na ilość zadań, jakie miałem w różnych innych y, rzeczach i projektach, dlatego ten mecz kiedyś pewnie zagram i zobaczymy, ale to niekoniecznie musi być tak jak mecz Artura Siódmiaka i brałem udział. Zobaczymy za tydzień kolejne wyzwanie w meczu Marcina Gortata, także zobaczymy. To, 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 na to przyjdzie czas.